Hej dzieci, zapraszamy na naszą wesołą piosenkę o traktorze. Traktory są ekstra!
Traktor Bubu w pole gna, śmieje się, bo siłę ma. Nagle bam, coś się stało, jedno koło się złamało. Oj, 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 koła brak, to był chyba jakiś znak. Mina traktora niewesoła, gdzie jest moje koło? Woła. Patrzy w lewo, nic tam nie ma. Patrzy w prawo, widzi drzewa. Gdzie to koło poleciało? Może świat zwiedzić chciało. Oj, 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 koła brak, to był chyba jakiś znak. Mina traktorka niewesoła, gdzie jest moje koło? Woła. Pomocy, pomocy, woła marnie. Szukamy koła na całej farmie. Kopara i dźwig już przyjechali. Znaleźli koło przyjaciele wspaniali. Oj, oj, koła brak, to był chyba jakiś znak. Mina traktorka niewesoła, gdzie jest moje koło? Woła. Już koło na miejscu, jechać możemy. Do pracy w polu pojedziemy. Zbierzemy sianko, słomę zwiążemy, a później sobie odpoczniemy. Oj, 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 koła brak, to był chyba jakiś znak. Mina traktorka niewesoła, gdzie jest moje koło? Woła. Oj, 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 ja, lo, ja, lo, pu, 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 pa, ro, pa, ro, la, ro. Ja, lo, pu, pa, ro, pa, ro, la, ro. Ja, lo, pu, pa, ro, pa, ro.
Pamiętajcie, aby zasubskrybować nasz kanał, bo już niedługo pojawi się tu coś ekstra.